Projekt STEP generalnie mi się bardzo podoba, ponieważ pozwala i umożliwia innym ludziom dostanie się do studiów tutaj w Polsce, wykształcenie, zdobywa, zdobycie wykształcenia i potem wyboru swojej drogi życiowej dalej, czy pozostanie w Polsce, czy, czy powrót tam, powiedzmy, do swojej tej ojczyzny, gdzie się urodzili, żeby tam dalej pracować wśród może także swoich, albo nawet na rzecz Kazachstanu, dajmy na to, tak? A ten projekt też dobrze by było i, i taką nadzieję też bym miał, żeby objął jak największą liczbę osób zainteresowanych. Wiadomo, że na razie to jest tylko dwie osoby. A tych osób mogłoby studiować dużo, tylko to jest znowu jest warunek, to się wiąże z tym, powiedzmy, czy będą mieli utrzymanie, czy będą mieli stypendium, czy mieli, mieli do, dostęp do tych studiów i tak dalej. Więc jeżeli rzeczywiście te wszystkie potrzeby byłyby spełnione, to z naszej parafii przypuszczam, że sporo osób by mogło, mieliby taką szansę, mieliby taką okazję. Kwestia tego, no, warunków stworzenia, da, daniem takiej możliwości. Początek, na razie wiemy, tu w Kujawskiej Pomorskiej dwie osoby w tej szkole jako początek. Mamy nadzieję, że, że to inne uczelnie, inne organizacje tego się przyłączy i będzie możliwość tego, żeby rzeczywiście tych osób było więcej. Jeżeli rozmawiamy o ludziach zamożnych, no to oni mogą zdobyć te studia w Kazachstanie za odpłatą, tak? Jeżeli mówimy o ludziach, którzy nie mają za dużo zarobków, nie mają za dużo środków, to wtedy generalnie nie mają czym zapłacić za studia. I dlatego to wszystko się opiera w finanse i dla tych, tych z biedniejszych rodzin to jest problem.
No to wszystko ojciec Aleksa, on taką decyzję dla nas podejmował i zapytał, czy może chcemy, bo już próbowaliśmy tu na studia, już była tu w Polsce i my spróbowali, te wszystkie papiery złożyli, tu przesłali i nam przyszła odpowiedź, że dobrze, że możemy tu przyjechać na te studia i to wszystko nasz ojciec Aleksa. Dziękujemy jemu. No dobrze, tu jest bardzo fajnie, nam to wszystko podoba się i na uczelni, i tu jest bardzo dobrze.
Cieszę się ogromnie, że Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa w Bydgoszczy stworzyła ten program, program STEP. Chcę zadeklarować w imieniu władz Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, że z radością przystąpimy do tego programu i zrobimy wszystko, by wnieść tam swoją cegiełkę. Pamiętamy i pamiętać będziemy, że jedną z misji szkoły wyższej jest pomaganie innym ludziom.
Sytuacja Polaków w Kazachstanie jest bardzo trudna. Jest to kraj wyznaniowy. Utrzymać tam tożsamość polską jest niezwykle trudno. Sytuacja, jeżeli chodzi o stopę życiową, jest też bardzo trudna. To są po prostu najubożsi mieszkańcy tego kraju. Narodził się pomysł, aby przyjąć w naszej uczelni pierwszych chętnych studentów z Kazachstanu. Od października przyjechali do nas Krystyna i Feliks, którzy studiują stosunki międzynarodowe i ekonomię, i mam nadzieję, że będą to pierwsi dobrzy ambasadorowie tego programu. Oczywiście program zakłada bezpłatną naukę, jak i utrzymanie. Nasza uczelnia otworzyła swoje podwoje, natomiast widząc problem bardziej szeroko i potrzebę zwiększenia tej pomocy dla większej ilości potrzebujących, zwracamy się z ofertą do wszystkich uczelni województwa kujawsko-pomorskiego, aby zechcieli przyjąć i otworzyli swoje mury na, na dzieci polskich zesłańców. Pomoc każdego jest tutaj wskazana, ponieważ przyjmując studentów z Kazachstanu musimy zapewnić im utrzymanie, zakwaterowanie i w związku z tym każdy datek, każda pomoc organizacyjna czy danie pracy jest, jest na wagę złota.